Dziś pokażę Ci, jak możesz spersonalizować ekran blokady swojego iPhone'a lub iPada w nowym iOS 26, ponieważ pozwala on na znacznie więcej niż poprzedni system. Jak to zrobimy? Przesuwamy panel w dół, aby wyświetlić ekran blokady i przytrzymujemy palec w miejscu, w którym nie ma żadnych powiadomień. Następnie naciskamy Personalizuj. Co możemy zrobić dzięki tej aktualizacji? Możemy jak zwykle dodawać widżety lub usuwać widżety, takie jak Spotify, Instagram, TikTok, kalendarze i inne. Jeśli naciśniemy na godzinę, możemy zmienić czcionkę, a teraz dodatkowo także jej grubość, jak widać. Oprócz tego możemy zmieniać kolory, a także ustawić efekt przezroczystego szkła, który wygląda w ten sposób. Ja wolę wersję jednolitą. Jeśli naciśniecie na ikonę globu, możecie wybrać styl pisma dla konkretnego języka, np. arabskiego, bengalskiego i innych. Gdy już wszystko ustawimy, wracamy i gotowe. Możemy również zrobić zbliżenie tła, bez konieczności przytrzymywania ekranu, aby dopasować je idealnie do naszego gustu. Jeśli naciśniemy trzy kropki, możemy wybrać powiększ tło i zostanie ono rozciągnięte do maksimum. Jak widać, sztuczna inteligencja wypełnia górną część rozmytym tłem. Mi akurat to nie odpowiada, więc zostawię tak, jak było wcześniej. To wszystko. Do zobaczenia.